Tematem tego filmu będą sposoby elektryzowania ciał. Niektóre ciała przy pocieraniu lub zetknięciu z innymi zyskują nowe, niezwykłe własności. Istnieją dwa rodzaje ładunków. Ładunki dodatnie i ujemne. Omówmy sposoby elektryzowania ciał. Pierwszym ze sposobów jest elektryzowanie przez pocieranie. Elektryzowanie przez pocieranie polega na przejściu elektronów z jednego ciała na drugie. To ciało, które traci elektrony, elektryzuje się dodatnio, a drugie ciało ujemnie. Całkowity ładunek układu ciał nie zmienia się. Przyjrzyjmy się bliżej elektryzowaniu przez pocieranie, wykonując odpowiednie rysunki. W elektryzowaniu przez pocieranie na początku oba ciała, które biorą udział w elektryzowaniu, są elektrycznie obojętne. Co to znaczy, że ciało jest elektrycznie obojętne? Czy znaczy, że nie posiada żadnego ładunku, ani dodatniego, ani ujemnego? Ciało jest elektrycznie obojętne wtedy, kiedy suma ładunków dodatnich i ujemnych jest równa 0. Czyli ciało posiada tyle samo ładunków dodatnich, co ujemnych. W elektryzowaniu przez pocieranie na początku mamy właśnie takie dwa ciała elektrycznie obojętne, czyli suma ładunków dodatnich i ujemnych należących do jednego ciała jest równa 0 i należących do drugiego ciała też jest równa 0. Czemu jest równy całkowity ładunek obu ciał? Ten całkowity ładunek jest też równy 0. Co się dzieje, kiedy takie dwa ciała elektrycznie obojętne pocieramy ze sobą?
Wówczas elektrony z jednego ciała przechodzą na drugie ciało. W wyniku przejścia tych elektronów, na naszym rysunku zaznaczyliśmy przykładowo, że przechodzą dwa elektrony. W wyniku tego przejścia otrzymujemy na jednym ciele nadmiar ładunku dodatniego, na drugim nadmiar ładunku ujemnego. Ponieważ na naszym rysunku przykładowo zaznaczyliśmy, że przeszły dwa elektrony z lewego ciała na prawe, wynikiem tego jest otrzymanie z lewej strony ciała z nadmiarem ładunku dodatniego, co zaznaczamy za pomocą dwóch plusów, a z prawej strony ciała, które ma nadmiar ładunku ujemnego. Zaznaczamy to dwoma minusami. W ten sposób otrzymaliśmy dwa ciała, które naelektryzowane są różnoimiennie. To znaczy na jednym z nich jest jeden rodzaj ładunku, a na drugim drugi. Czemu jest równy całkowity ładunek teraz tych dwóch ciał? Ponieważ przykładowo na lewym znajdują się dwa ładunki dodatnie, możemy zapisać, że mamy plus dwa ładunki. Na prawym ciele znajdują się dwa ładunki ujemne, co zapisujemy plus minus dwa ładunki ujemne. W wyniku tego dodawania otrzymujemy całkowity ładunek obu ciał równy 0. Drugim sposobem elektryzowania ciał jest elektryzowanie przez dotyk. Elektryzowanie ciała może nastąpić również przy dotknięciu tego ciała z innym ciałem naelektryzowanym. W układzie ciało naelektryzowane i ciało elektryzowane następuje trwałe przemieszczenie się elektronów z jednego ciała do drugiego. W efekcie oba ciała są naelektryzowane ładunkiem tego samego znaku. Podobnie jak we wcześniejszym przykładzie, spróbujmy wykonać rysunki.
W elektryzowaniu przez dotyk biorą udział dwa ciała, z których jedno jest naelektryzowane, a drugie jest elektrycznie obojętne. Na naszym rysunku zaznaczamy, że z lewej strony znajduje się ciało, które jest naelektryzowane ładunkiem dodatnim. I znów przykładowo zaznaczamy 8 plusów na tym ciele. Będzie to znaczyło, że całkowity ładunek tego ciała jest równy plus 8. Drugie ciało jest elektrycznie obojętne, ma w związku z tym te same ilości ładunku dodatniego i ujemnego. Całkowity ładunek tego ciała jest równy 0. Całkowity ładunek obu ciał to suma ładunku na jednym i na drugim ciele. W sytuacji początkowej ten całkowity ładunek jest równy plus 8. Co się dzieje, gdy takie ciała zetkniemy ze sobą? Ponieważ ciało znajdujące się z lewej strony ma nadmiar ładunku dodatniego, a ciało znajdujące się po prawej stronie jest elektrycznie obojętne, to tym razem swobodne elektrony będą przeskakiwały z ciała znajdującego się po prawej stronie na ciało znajdujące się po lewej. W wyniku przejścia tych elektronów, na rysunku zaznaczamy przykładowo, że są to 4 elektrony, ciało znajdujące się po lewej stronie będzie miało teraz ładunek równy plus 4. Ponieważ z ciała znajdującego się po prawej na lewe przeskoczyły 4 elektrony, to ma ono teraz nadmiar ładunku dodatniego. W ten sposób otrzymaliśmy dwa ciała, które są naelektryzowane jednoimiennie. Czemu jest równy całkowity ładunek obu tych ciał? Po lewej stronie ciało posiada ładunek plus 4, po prawej plus 4. W wyniku dodawania ładunku obu ciał otrzymujemy całkowity ładunek równy plus 8. Przypomnijmy, w elektryzowaniu przez dotyk biorą udział dwa ciała, z których tylko jedno jest naelektryzowane. Wynikiem tego elektryzowania jest otrzymanie dwóch ciał, które są naelektryzowane jednoimiennie.
Spróbuj wykonać podobny rysunek, zaznaczając tym razem, że jedno z tych ciał naelektryzowane jest ujemnie, posiada więc nadmiar ładunku ujemnego, a drugie jest obojętne. Jakie ciała otrzymasz w wyniku elektryzowania wtedy, gdy ciałem naelektryzowanym ujemnie dotkniesz ciało elektrycznie obojętne? Trzeci sposób elektryzowania ciał to elektryzowanie przez indukcję. Elektryzowanie ciała przez indukcję polega na przemieszczeniu się w jego wnętrzu elektronów swobodnych pod wpływem ładunku zbliżanego ciała naelektryzowanego. Podobnie jak w przykładach wcześniejszych, wykonajmy pomocniczy rysunek. W przypadku elektryzowania przez indukcję, podobnie jak w elektryzowaniu przez dotyk, jedno z ciał jest naelektryzowane, a drugie elektrycznie obojętne. Tym razem z lewej strony znajduje się ciało naelektryzowane ujemnie, to znaczy posiadające nadmiar ładunku ujemnego. Podobnie jak w przykładach wcześniejszych, zaznaczamy, że na tym ciele znajduje się 8 minusów po to, żeby obliczyć całkowity ładunek tego ciała, który w tym przypadku jest równy minus 8. Drugie ciało jest elektrycznie obojętne, więc całkowity jego ładunek jest równy 0. Całkowity ładunek układu obu ciał jest równy minus 8 plus 0, czyli minus 8. Tym razem nie pocieramy ani nie dotykamy tych dwóch ciał, a jedynie ciało naelektryzowane ujemnie zbliżamy do ciała obojętnego. Co obserwujemy w nienaelektryzowanym ciele? Ponieważ z lewej strony znajduje się ciało naelektryzowane ujemnie, to ujemny ładunek znajdujący się na tym ciele odpycha elektrony znajdujące się w ciele nienaelektryzowanym na drugą część najbardziej oddaloną od ciała naelektryzowanego. W ten sposób w ciele obojętnym następuje przemieszczenie ładunku, wynikiem czego jest naelektryzowanie ciała obojętnego w ten sposób, że z jednej strony lewej na naszym rysunku znajduje się nadmiar ładunku dodatniego, a z prawej strony nadmiar ładunku ujemnego. Czemu jest równy całkowity ładunek ciała, które wcześniej było nienaelektryzowane? I znów tylko i wyłącznie przykładowo, ponieważ po lewej stronie znajdowało się ciało naelektryzowane ujemnie, którego całkowity ładunek był równy minus 8, to z tej strony ciała, które zostało naelektryzowane, znajdzie się nadmiar ładunku ujemnego, który co do wartości bezwzględnej będzie równy całkowitemu ładunkowi ciała znajdującego się po lewej stronie, czyli plus 8. Z prawej strony tego ciała ładunek będzie równy minus 8. Obliczmy teraz całkowity ładunek obu ciał. Minus 8 plus 8 plus minus 8 daje nam całkowity ładunek układu obu ciał równy minus 8. Co się dzieje, gdy jedno z ciał naelektryzowane jest ładunkiem dodatnim, a drugie elektrycznie obojętne? Podobnie jak we wcześniejszym przykładzie, spróbuj wykonać sam rozdział ładunku i spróbuj określić, jak naelektryzowało się ciało, które na początku było obojętne. We wszystkich przypadkach opisujących sposoby elektryzowania ciał zauważyłeś zapewne, że spełniona jest zasada zachowania ładunku, która mówi, że w układzie ciał izolowanych elektrycznie od otoczenia, czyli od innych ciał, całkowity ładunek, to jest suma ładunków dodatnich i ujemnych, nie ulega zmianie. Ładunek może jedynie przemieszczać się z jednego ciała na drugie. Podsumujmy treści zawarte w tej lekcji. Znane są trzy sposoby elektryzowania ciał. Przez dotyk, przez pocieranie i przez indukcję. We wszystkich sposobach spełniona jest zasada zachowania ładunku, która mówi, że w układzie ciał izolowanych elektrycznie całkowity ładunek nie ulega zmianie. Ładunek może jedynie przemieszczać się z jednego ciała na drugie.